Rybczak Waldemar się nazywam, sześćdziesiąt sześć lat. Bezdomnym już jestem chyba ponad dwadzieścia ileś lat. Już nie pamiętam, w którym roku uciekłem od żony i od dzieci. A to, że znalazłem się tu, to jest tylko i wyłącznie moja wina. I z dnia na dzień coraz częściej, coraz częściej się piło, piło. Jak miałem żony, to po prostu wchodziłem w cuk, nie wracałem miesiąc. Przychodziłem, biłem czołem o ziemię i nie, nie, przebaczcie, przebaczcie ostatni raz. Chociaż są dni, że mam ochotę iść się napić piwa, ale wiem, że jak ruszę piwo, to już płynę jak Andzia w trampkach. Równo po bandzie. Popatrzyłem się w sufit. Powiedziałem, Waldek, wystarczy tego gnojenia, bo to człowiek się szmaci. Upadła, nic więcej. Załatwiłem sobie terapię, poszłem na terapię, skończyłem. A od dwa tysiące trzeciego, czternastego czerwca chodzę trzeźwiutki jak łza. Po prostu się zaparłem. Na Strzegomskiej trafiłem na Darka. Nie wiem dlaczego, ale ja mam chyba u niego jakieś lepsze względy. Nie wiem, nie, nie umiem tego wytłumaczyć, ale ja, ja go lubię, a on mnie chyba lubi. To jest mój kierownik całego ośrodka dla bezdomnych, reżyser naszych filmów. Pan jako główny, to pan to kręcił, pan wymyślał scenariusze, pan robił wszystko. Ja jestem zadowolony, chociaż mi wszystko wolno, ja mam już dosyć tego. Jednak poszłem na tę terapię, wróciłem i dalej nie piję. Pokazałem sam sobie i innym, że można. Ja wiem, że wielu to mi zazdrości tego, że wstaję trzeźwy i jestem trzeźwy do końca, do wieczora. A wieczorem pomodlę się tak samo, podziękuję, że byłem trzeźwy i proszę następny trzeźwość. trzynastego czerwca minie osiemnaście lat, jak chodzę trzeźwy.
Zrobimy jakąś imprezę. To, że nie pijesz, no to jest tylko i wyłącznie twoja zasługa.
Tak, moja, ale do dziś nie wiem dlaczego.
My tam powiedzmy, no stworzyliśmy ci jakieś tam warunki do, do, do tego, ale no, Można powiedzieć, że wypełniłeś sobie czas wolny i myślałeś właśnie, że to była taka twoja mała terapia, nie?
Tak, tak, bo, no bo też można tak nazwać. Można to tak nazwać. Ale jak była emisja, premiera tego, Siemasz Wiktor, i do siebie mnie podszedł i mówi, jest, mówi, twój Grzesiu, najmłodszy, i chyba mówi z matką, mówi, bo stałem razem i płaczą. To też jest przyjemnie, bo też się wzruszyli. Ja się też popłakałem przecież. Jak to wszystko było. Brawo i Waluś, Waluś, Waluś. Jakbym nie zaczął grać w filmie, w filmach, nie poszedł na terapię, to już dawno byłbym w piachu. A przez to, że grałem w filmach, po prostu nie, nie myślałem o głupotach, bo i się wyjeżdżało tak zwany plener i do Sopotu, i w góry, i tu, i tu, i tu. Z dziećmi odzyskałem kontakt, rodziców się opiekowałem nimi, pochowałem ich po trzeźwemu. Wnuki wołają dziadziuś, wnuczka woła dziadziuś. Chce się po prostu żyć. Odzyskałem to, co straciłem i po prostu można powiedzieć, że jestem szczęśliwy. To, to, to co, wstajemy, tak? Ała! Waldeczku, idź.